Hej, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku i zapraszam Was na drugi filmik z serii Pierwsze Wrażenie. I w dzisiejszym filmie chciałam pokazać Wam pomadki, które totalnie skradły moje serce. Mowa tutaj o pomadkach z Inglota, to właściwie są pomadki w formie błyszczyku. Ja mam akurat 4 kolory i dzisiaj te wszystkie kolory pokażę Wam, jak wyglądają na ustach, jak wyglądają z bliska, także zapraszam Was serdecznie, jeśli Was to interesuje. Te pomadki nazywają się Inglot Matte HD i one występują w 10 różnych odcieniach. Ja akurat mam na razie 4 z nich i wzięłam takie kolory, które są właściwie najbardziej chyba uniwersalne. Ze wszystkich to są takie moje kolory, w których ja się dobrze czuję i w których po prostu dobrze wyglądam. Oprócz tych kolorów macie również bardziej takie mocniejsze, nasycone odcienie, jakieś takie borda, coś wpadającego w brąz i tak dalej. Ja mam akurat, jak widzicie, tutaj bardziej odcienie chłodne. Są również odcienie ciepłe, w których ja nie wyglądam zbyt dobrze. Raz, że ja mam żółtą kość zęba i przez co właśnie te kolory bardziej ciepłe, bardziej jeszcze moje zęby zarzucają. Kolory, które wybrałam, są oczywiście odpowiednie do mojego typu urody oraz wybrałam je pod kątem takim, żeby moje zęby wydawały się po prostu optycznie bielsze. No to co, zaczynamy. Czego jeszcze nie powiedziałam, to tego, że te pomadki zastygają na totalny mat na ustach, czyli nie ma w nich ani jednej błyszczącej drobinki. Nie martwcie się, jeśli nie lubicie pomadek perłowych, to te pomadki są zdecydowanie dla Was. Pierwszym kolorem to jest taki nude wpadający delikatnie w brązowe tony, ale jest to bardzo ładny, naturalny kolor, który idealnie sprawdzi się na pewno na co dzień. Wszystkie te pomadki są bardzo dobrze napigmentowane i pięknie schną po ustach, cudownie się rozprowadzają. Na ustach są praktycznie niewyczuwalne. Zobaczcie sami, jak ten kolor wygląda pięknie. Po prostu dla mnie to jest idealny odcień na co dzień. Ogromny plus, że tak jak powiedziałam wcześniej, one zastygają na totalny, totalny mat. Drugim kolorem jest cudowny po prostu odcień, numerek 16. Jeśli lubicie pomadki z Golden Rose Velvet Matte o numerku 02, to to jest na pewno jego lepsza wersja i przede wszystkim trwalsza wersja. Kolor jest dla mnie obłędny, po prostu uwielbiam ten odcień na co dzień. Jest przepiękny, pasuje naprawdę do każdego makijażu i oczywiście też zastyga na totalny mat. Numerek 12 to jest przepiękny czerwony kolor właśnie w zimnej tonacji. Dla mnie idealna czerwona pomadka, bardzo trwała, bardzo ładnie wygląda na ustach. Przede wszystkim możecie nałożyć na przykład dwie warstwy. Jedna jest bardziej delikatna, druga to już macie ten kolor, który właśnie ma tak wyglądać, jak właśnie widzicie teraz go na moich ustach. Ja jestem po prostu zachwycona.
I tak wygląda czwarty kolorek o numerku 13. Przepiękny odcień, to jest zdecydowanie mój faworyt z tych wszystkich czterech, chyba on najbardziej mi się podoba. Bardzo intensywna, zgaszona, powiedziałabym taka zgaszona, zimna fuksja. Wygląda obłędnie na ustach, zresztą zobaczcie same, po prostu kolor jest przepiękny. Jeszcze na sam koniec chciałam zrobić taki krótki test trwałości tych pomadek i zrobię to po prostu na ręce, zobaczycie, jak one się dokładnie zmywają. Nałożyłam wszystkie cztery odcienie i poczekam, aż one wyschną. Koszt jednej pomadki to jest 45 zł. Myślę, że jeśli nie jesteście wizażystkami i malujecie się jakby tylko same w domu na własne potrzeby, to koszt jednej czy dwóch pomadek w takiej jakości, takiej pigmentacji i po prostu takiej trwałości to nie jest naprawdę wygórowana suma. Trwałość tych pomadek. Co do trwałości, to ja testowałam pomadkę, miałam na ustach 5 godzin i powiem Wam tyle, że pomadka przetrwała picie, przetrwała jedzenie, ale nie tłuste. I na pewno nie odbija się nam na kieliszkach, na kubkach, na szklankach, nic takiego się nie dzieje. Zjada się nam od środka. Myślę, że po około 5 godzinach czy 6 godzinach wymaga delikatnych poprawek, natomiast nie przeżyła, w sensie nie przeżyła w całości, bo zjadła się tylko od środka, nie przeżyła tłustego dania, także to jest normalne, bo wiadomo, tłuszcz, te rzeczy rozpuszczą nawet najtrwalszą pomadkę, najtrwalszy podkład, po prostu tłuste rzeczy nie są wskazane dla nawet trwałych kosmetyków, ale to myślę, że jest do wybaczenia, bo to jest po prostu normalne, taka jest już siła rzeczy. Co mogę powiedzieć na temat tych pomadek jeszcze? Ja jestem nimi zachwycona. Odkąd je kupiłam, po prostu używam ich co chwilę, nawet na co dzień, bo wiem, że kiedy wybieram się na jakieś mam większe wyjście, czy gdzieś muszę jechać, to wiem, że ta pomadka na moich ustach na 100% zostanie, nie muszę się martwić, że gdzieś mi się rozmazała, że coś się zjadło, coś wygląda brzydko. Jestem po prostu pewna, że ona na tych ustach będzie. Ok, pomadki praktycznie wyschły, zobaczcie, że są zupełnie matowe. I teraz biorę zwykły płyn micelarny z Garniera, nabieram go na wacik i będę próbowała zmyć te pomadki. Zobaczymy, jak to się wszystko będzie działo. Nabieram troszeczkę płynu, no i zmywam. Zobaczcie, co się dzieje. <laughs> Nic się nie dzieje. Teraz będę tarła bardzo mocno. Zobaczcie. Zobaczcie, ile się po prostu starło. Teraz trę już naprawdę mocno. Oho, coś puszcza. Zeszło tyle. Zobaczcie, że przy bardzo mocnym tarciu zeszło dopiero tyle pomadek. Właściwie normalna pomadka by już jej dawno nie było. Zobaczcie. Okej, powiedzmy, że zeszło. Delikatnie, że coś tutaj widać, ale Musicie przyznać, że trwałość naprawdę jest godna podziwu. Płynem micelarnym zwykłym ciężko to zmyć. Na pewno płynem dwufazowym będzie Wam dużo łatwiej, dlatego do usunięcia tych pomadek polecam Wam właśnie płyn dwufazowy do makijażu wodoodpornego, bo te pomadki są właśnie wodoodporne i no, powiem Wam, że są bardzo fajne. Ok, i tym akcentem kończę ten filmik. Mam nadzieję, że takie testy Wam się podobają. Jeśli lubicie takie testy, a właściwie takie szybkie recenzje, zostawcie mi kciuk w górę, dajcie mi również jakiś komentarz. Zapraszam Was na mojego Instagrama, Facebooka oraz mojego Snapchata. Wszystkie linki oraz informacje na temat tych pomadek macie w opisie filmiku. Ja już się z Wami żegnam. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Pa, trzymajcie się.